Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Epidemia koronawirusa zmusiła nas po raz kolejny do przeniesienia szkół w cyfrowy świat, przyznają nauczyciele. Wyzwania, stres, niepokój i ograniczenie kontaktów rówieśniczych. Jak się w tym odnaleźć? Te kwestie spędzają sen z powiek rodzicom, uczniom i samym nauczycielom. O tych wyzwaniach mówił zresztą na antenie telewizji W T K nauczyciel informatyki Leszek Olpiński.
Czyli czekamy na wszystkie połączenia, sprawdzamy, czy wszyscy nas słyszą, czy widzą to, co chcemy pokazać. To są takie obciążenia, spowolnienia, które no, są związane ze zdalnym nauczaniem.
Wyzwań przed nauczycielami i uczniami jest więcej. Zdalna nauka musi mieć bowiem nieco inny charakter niż zwykłe lekcje. Trudnym zadaniem jest skupienie uwagi uczniów na dłuższy czas. O tym, co zrobić, by zdalna nauka po prostu była skuteczna, z ekspertami rozmawiają też dziennikarze. Na antenie W T K gościł niedawno, także zdalnie, online, profesor Jacek Pyżalski z Wydziału Studiów Edukacyjnych Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza.
Właściwie tylko piętnaście procent nauczycieli miało doświadczenia z takimi zdalnymi narzędziami przed, przed okresem zamknięcia szkół.
Zdaniem naukowca, pomimo epidemicznych trudności, zarówno uczniowie szkół podstawowych, średnich czy wyższych mogą wynieść sporo cennych doświadczeń z nauczania online, które będą procentowały w przyszłości. Niektóre procentują już teraz, przypomina profesor Pyżalski.
Gdzie nauczyciele wskazują konkretnych uczniów, którzy na przykład, kiedy dać im możliwość zdalnego wypowiadania się, to mówią, a wcześniej nie można ich było słyszeć, bo nic nie mówili, tak? Albo uczniowie, którzy wcześniej się popisywali przed grupą i nic sensownego nie robili, teraz, kiedy mają możliwość zdalnego <clears throat> funkcjonowania, robią to, robią to, robią to w sposób dużo bardziej konstruktywny i lepszy, tak? Albo uczniowie z różnego rodzaju problemami z zakresu specjalnych potrzeb edukacyjnych, jak na przykład ze spektrum autyzmu, potrafią też w niektórych sytuacjach lepiej funkcjonować. Co to znaczy? To znaczy, że nawet jak wrócimy do edukacji takiej offline, tradycyjnej, to możemy te doświadczenia, gdzie technologia pomogła niektórym uczniom, przenieść.
W zdalnym nauczaniu pomaga tak zwane zielone studio, w którym można dowolnie zmieniać tło za pomocą jednego kliknięcia. To serce każdej redakcji telewizyjnej, ale takie miejsce jest też w ośrodku doskonalenia nauczycieli w samym sercu Poznania. Za tym biurkiem w towarzystwie kilku kamer i monitorów można realizować zdalne lekcje, szkolenia czy wykłady.
Jak doszło do tego, że sprzęt i technologia Cyfrowej Szkoły Wielkopolski pomaga w codziennym nauczaniu, wyjaśnia Piotr Waśko, dyrektor projektu Cyfrowa Szkoła Wielkopolska dwa tysiące dwadzieścia.
Program był tak pomyślany, aby wspomóc zajęcia pozalekcyjne i nauczyć dzieci posługiwania się technologiami informatycznymi. Teraz w tej sytuacji, która nastąpiła właściwie od marca, pozwala także zastosować te narzędzia podczas zajęć lekcyjnych. Chyba to jest największy sukces tego projektu.
Czteroletni projekt Cyfrowa Szkoła Wielkopolska dwa tysiące dwadzieścia ruszył w roku szkolnym dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście. Obejmuje łącznie prawie siedemset szkół w województwie. Dostarczono do nich już ponad dziewięć tysięcy laptopów i tabletów, a będzie ich jeszcze więcej. Zadanie jest realizowane przy dofinansowaniu ze środków unijnych z W R P O kwotą prawie dziewięćdziesięciu milionów złotych. Sercem projektu jest Wielkopolska Sieć Edukacyjna, zbudowana na podstawie szerokopasmowego internetu, który został doprowadzony do każdej szkoły uczestniczącej w projekcie. W czasie epidemii te rozwiązania okazały się nad wyraz przydatne do codziennej zdalnej nauki, przypomina dyrektor Waśko.
Oprócz sprzętu też zastosowaliśmy narzędzia, które wspomagają nauczanie zdalne, ale także w, w szkołach mamy ponad sześćset wewnątrzszkolnych sieci Wi-Fi. Z tych sieci mogą korzystać dzisiaj także nauczyciele, ucząc z klasy, jeżeli nie pozwala im na przykład warunki w domu.
W czasie epidemii niezwykle ważne jest jak najszybsze doposażenie w odpowiedni sprzęt nauczycieli i uczniów. Zwykle, mówiąc o potrzebach, przychodzą nam na myśl szkoły podstawowe lub średnie. Tymczasem pomocy potrzebują też niektóre szkoły zawodowe. Od dziewiątego listopada przyjmowane są wnioski na dotacje na sprzęt potrzebny do nauki zdalnej nauczycielom i uczniom szkół zawodowych z Wielkopolski. Dotacja pokryje sto procent wydatków, a łączna pula środków to prawie dwadzieścia osiem milionów złotych, przypomina Sylwia Wójcik, dyrektor Departamentu Wdrażania Europejskiego Funduszu Społecznego.
Co do zasady ten konkurs jest w miarę prosty. I tutaj raczej liczymy na to, że to nie będą jakieś skomplikowane systemy operacyjne, tylko ten podstawowy sprzęt, który jest tu i teraz natychmiastowo potrzebny do szkoły, ponieważ ucznio-, uczniom go brakuje, ponieważ brakuje go nauczycielom, do tego, żeby mogli prowadzić zajęcia.
To konkurs w trybie nadzwyczajnym, którego procedura została maksymalnie uproszczona. Wszystko po to, by pieniądze, a co za tym idzie nowe komputery i tablety jak najszybciej trafiły do najbardziej potrzebujących. Dyrektor Sylwia Wójcik zwraca uwagę, że konkurs cieszy się ogromną popularnością.
Mamy nadzieję, że ta szybka formuła się sprawdzi w tym przypadku i tak naprawdę do końca tego roku, tak wstępnie zakładamy, mamy nadzieję, że uda się kupić mnóstwo sprzętu, który pomoże dzieciom i nauczycielom.
Wnioski o dofinansowanie projektów w ramach poddziałania osiem trzy jeden należy składać przez lokalny system informatyczny. Każda szkoła zawodowa powinna najpierw zapoznać się z regulaminem konkursu i dopiero po poznaniu jego zasad złożyć wniosek w systemie L S I. Dostęp do naboru prowadzonego w trybie nadzwyczajnym wiąże się także z postępowaniem według ściśle określonej instrukcji. Pod linkiem l s i kropka wielkopolskie kropka p l w zakładce Pomoc znajdują się dokumenty wspierające pracę w systemie L S I. Podmiot uprawniony, który chce uzyskać dostęp do tworzenia wniosku w trybie nadzwyczajnym, powinien najpierw założyć konto w tym systemie. Kolejnym krokiem jest wniosek o nadanie dostępu do naborów prowadzonych w trybie pozakonkursowym i nadzwyczajnym. Po nadaniu przez administratora systemu dostępu do trybu nadzwyczajnego dla podmiotów uprawnionych, które złożyły wyżej wymieniony wniosek, wysyłana jest informacja na podany we wniosku adres e-mail o nadaniu stosownego uprawnienia. Więcej informacji na temat projektów realizowanych przy wsparciu funduszy Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego znajdziecie Państwo na stronie internetowej w w w kropka w r p o kropka wielkopolskie kropka p l i w najnowszym wydaniu tygodnika Newsweek. W szerokim dodatku unijnym można przeczytać o czterech wybranych spośród setek innych inwestycjach, które zmieniły życie mieszkańców Wielkopolski. W kolejnych odsłonach magazynu Zmieniamy Wielkopolskę powiemy za to o wsparciu unijnym dla szpitali i nie tylko w walce z epidemią koronawirusa.